Mecz 10. kolejki PKO BP Ekstraklasy pomiędzy Wartą Poznań a Śląskiem Wrocław nie potoczył się po myśli gospodarzy. Zieloni przegrali 0-1, mimo że stworzyli sobie wiele sytuacji do strzelenia gola.
Gratulacje dla Śląska zdobytych 3 punktów i tej pięknej serii, bo jest to niesamowite osiągnięcie wygrać 7 meczów z rzędu na poziomie Ekstraklasy. Na pewno to był bardzo taki intensywny mecz w naszym wykonaniu i myślę, że jeden z najlepszych, odkąd jestem tutaj trenerem. Brakowało nam w strefie finalizacji wykończenia. Dobrze pracowaliśmy. Jakbym miał indywidualnie powiedzieć, to każdy z naszych zawodników realizował swoje założenia, dużo, dużo dobrych rzeczy.
Wiadomo, że rozczarowanie, bo tak jak mówię, z boiska czuliśmy, że jesteśmy dzisiaj drużyną dużo, dużo lepszą niż Śląsk i gdzieś tam już nie tyle, że remis, a nawet czuliśmy, że jak strzelimy bramkę wyrównującą, no to później pójdzie i wygramy jeszcze dzisiaj ten mecz. Ja to czułem nawet jak była 90. minuta, że jeszcze mamy szansę. I co, no rozczarowanie, ale naprawdę jesteśmy zbudowani też tym, jak dzisiaj graliśmy.
Jedyna bramka w meczu padła w 18 minucie, kiedy Turek Burak Ince finezyjnym strzałem z lewej nogi na dalszy słupek pokonał Jędrzeja Grobelnego.
Kolejny mecz przegrywamy po tym, jak pięknym uderzeniem popisuje się zawodnik drużyny przeciwnej. Na początku okresu przygotowawczego, może nie na początku, ale przed startem sezonu, jak byliśmy w połowie obozu, pod koniec obozu, nasz trener przygotowania motorycznego powiedział, że pewnie pierwszy taki mecz, jak nam się marzy, zagramy w październiku, zanim wszystkich doprowadzimy do 100%. Myślę, że pomylił się o 4 godziny, bo zagraliśmy bardzo dobry mecz już we wrześniu. Natomiast ten, o którym marzymy i który jest naszym celem, pewnie przed nami.
Warta miała swoje okazje. W 87 minucie rzutu karnego nie wykorzystał Kajetan Szmyt. 21-letni skrzydłowy trafił w słupek. Warto podkreślić, że Dawid Szulczek nadal nie miał do dyspozycji kontuzjowanego Adama Zrelaka.
Jeżeli taki zawodnik nie dojdzie, a będziemy grać tak jak dzisiaj, to będzie dobrze, bo grając 10 razy taki mecz jak dzisiaj, to pewnie z 7 byśmy wygrali. A jeżeli taki zawodnik dojdzie, to też będzie dobrze, bo będziemy mieli więcej możliwości. Uważam, że ta kadra, którą teraz Warta dysponuje, to jest kadra, która jest w stanie spokojnie się utrzymać w lidze i tych kilka drużyn za nami na pewno w tabeli będzie. Tym bardziej, że my idziemy do przodu pod kątem gry, intensywności i pracy.
W doliczonym czasie gry wprowadzony na boisko Bogdan Tiru oddał strzał głową i tym razem piłka uderzyła w poprzeczkę.
Druga część spotkania, bardzo dobra gra Warty, która postawiła nam trudne warunki, która prowadziła grę, natomiast naszym zadaniem było to, aby skutecznie wybronić, aby być konsekwentnym w działaniach. Wszystkie Sprawy związane z poruszaniem się po boisku na bieżąco korygowaliśmy i na pewno z tego powodu się cieszymy.
Po 10 kolejkach Zieloni mają 9 punktów, a WKS 22 oczka. Dzięki temu zwycięstwu Śląsk ustanowił rekord klubu pod względem wygranych meczów z rzędu w lidze.
Jest to świetna sprawa dla nas. Ta drużyna, która dzisiaj wygrała po raz siódmy z rzędu, na pewno przejdzie do historii klubu. Nie było takiej sytuacji, aby tyle meczów z rzędu wygrać na poziomie Ekstraklasy. Jest to wielka, wielka sprawa. Oczywiście chcemy dalej systematycznie, konsekwentnie pracować i chcemy dalej wygrywać, bo to w jaki sposób nas to napędza do dalszej pracy.
W następnej kolejce Warta zagra na wyjeździe z Koroną Kielce, a Śląsk zmierzy się na własnym boisku z Górnikiem Zabrze.